Więcej ciekawych artykułów znajdziesz na stronie głównej Gazeta.pl. Julia Rosnowska zasłynęła z roli w serialu Julia. Aktorka doczekała się dwójki pociech, ale chroni wizerunku dzieci i nie pokazuje ich twarzy na Instagramie. Gwiazda na InstaStories podzieliła się historią z dnia każdej mamy. Przyznała, że długo szykowała się do spaceru z dzieckiem, które po wyjściu z domu zaczęło płakać. Najwidoczniej to nie spodobało się sąsiadce, która wyszła na klatkę i zaczęła klaskać. Aktorka nie ukrywała, że jej zachowanie ją zbulwersowało. Julia Rosnowska zmierzyła się z sąsiadką, która klaskała na jej płaczące dziecko. Julia Rosnowska, jak każda z mam, doskonale wie, że czasami dzieci są nie w humorze. Na InstaStories opisała jeden z takich dni. Jej dziecko zaczęło płakać na klatce schodowej, ale aktorka zachowała spokój. Rosnowska przyznała, że spokojnie mówiła i przytulała dziecko, gdy z mieszkania wyszła sąsiadka i klaszcząc, zwróciła uwagę, że aktorka powinna uspokoić malucha. Rosnowska nie życzyła sobie pomocy i zwróciła uwagę, by ta nie ingerowała w jej metody wychowawcze. Wówczas zdenerwowana kobieta zwróciła się do Julii i uderzyła w jej inteligencję. Jak donosi aktorka, gdy dziecko przestało płakać z powodu krzyków, sąsiadka dodała, że to za jej sprawą. Po powrocie ze spaceru Rosnowska skontaktowała się z mieszkanką kamienicy, wysyłając jej wiadomość. Julia Rosnowska zmierzyła się z sąsiadką, która klaszcząc zwróciła uwagę na jej płaczące dziecko. Otwórz galerię. Julia była z siebie dumna, że wyznaczyła granice w rozmowie z sąsiadką i pokazała asertywność. Nie wszyscy internauci podzielali jej zdanie. Rosnowska podkreśliła, że sytuacja z sąsiadką miała miejsce w ciągu dnia, a hałas w kamienicy aż tak się nie roznosi. Uważa, że kobieta zareagowała z powodu dyskomfortu oraz, by zwrócić uwagę, że matka ewidentnie sobie nie radzi. Dodała, że cała sytuacja kosztowała ją mnóstwo energii w momencie, gdy dziecko jej potrzebowało, musiała tłumaczyć się obcej osobie. Zgadzacie się z jej podejściem?